Mamy Volvo C40, zobaczmy, jak działa asystent Google'a. OK Google. La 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 la.
Zrywam boki ze śmiechu.
OK Google. Bla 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 bla.
Chyba ci się nudzi.
OK Google. Jaka jest dziś pogoda we Wrocławiu?
Dzisiaj w nocy we Wrocławiu będą 23 stopnie i będzie bezchmurnie.
Zimno mi.
Nieważne, jak bardzo jest zimno, bo kiedy myślę o naszej przyjaźni, od razu robi mi się cieplej.
Także jak widzimy, asystent coś tam pożartuje, zna moje poczucie humoru, a także ma troszkę kompetencji chociażby o pogodzie.